Zajęliśmy drugie miejsce w konkursie Nowatorska Wieś Małopolska. Tam otrzymaliśmy pięćdziesiąt tysięcy złotych, które możemy przeznaczyć na działania związane z rolnictwem na terenie sołectwa Balin. No niestety w Balinie nie ma rolników, ale mamy piękne łąki, na których będą mogły zbierać nektar pszczoły, więc idziemy w projekt pszczelarski. Zostanie przeszkolonych około trzysta dzieciaków, gdzie będą mieli warsztaty z panem i uczyły się o pszczołach, o zapylaczach, budować domki i inne rzeczy. Oraz warsztaty dla osób dorosłych, w których będzie mowa o tym, jak prowadzić ul i osoby uczestniczące otrzymają taki ul dla siebie, żeby można było te pszczółki pielęgnować i rozwijać sobie pasję czy hodowlę pszczół, tak bardzo pożytecznych owadów dla nas, ludzi. No jak wiemy, no bez pszczół nie ma nas niestety.
Warsztaty w szkole podstawowej w Balinie to tylko część szerszego projektu, który tutaj właśnie w tym sołectwie jest realizowany.
Balin ratuje pszczoły, tak nazywa się nasz projekt. Oprócz szkoły w Balinie w udział w warsztatach będzie brało też nasze przedszkole w Balinie, które jest ekologiczne, ma patrona ekologa. Dzieci na warsztatach wykonują świece, wykonują ramki do uli. To są takie podstawowe rzeczy, którymi się stykają z woskiem pszczelim, z tym wszystkim, co jest w wyposażeniu ula. Pan prowadzi warsztaty, pokazując cały świat, ale też tłumaczy dzieciom, jaki owad użądlił, jak się należy zachować, co należy zrobić wtedy. Czyli to są takie warsztaty z dużą dawką wiedzy, ale też i z praktycznymi zadaniami.
Trudno opowiadać o pszczołach i zachęcać do tego, żebyśmy je szanowali i doceniali ich znaczenie w przyrodzie.
Nie jest trudno, jest to moją pasją tak naprawdę. Ja się tym bawię, dzieci się tym bawią, dzieci korzystają z tych warsztatów bardzo entuzjastycznie. Każda jakby tutaj opowieść o pszczołach, mnóstwo pytań rodzinowych. Dzieci też mają ogromną wiedzę na temat pszczół, także dużo, dużo są w stanie powiedzieć, aktywne są podczas zajęć, zgłaszają się, wykonują swoje świeczki, wykonują domki też dla owadów, smakują miodu, smakują pyłku kwiatowego. Dużo się dzieje na tych zajęciach.
No właśnie, sporo, że tak powiem, gadżetów, eko-gadżetów. Część robią sami, część pan przywiózł, jak choćby taki ul poglądowy.
Tak, mam ze sobą ul pokazowy, nie wożę żywych pszczół, to jest moja jakby świadoma decyzja. Niektórzy pszczelarze wożą te pszczoły, przywożąc je za szklanym opakowaniem, za, w takim ulu specjalnym. Niestety ja jestem z daleka, ale też nawet jeśli mam blisko tą pasiekę, staram się nie przewozić tych pszczół, ale mam fotoramki, mam ramki wyciągnięte z ula, mam ramki, które jakby tutaj funkcjonowały kiedyś w ulu i zostały wyciągnięte dzisiaj. Dzieci bardzo chętnie zaznajamiają się z tymi ramkami.
Wierzy pan w to, że być może część z tych uczestników warsztatów zmieni swoje podejście do owadów? Często się ich po prostu boimy i na tym się kończy nasza wiedza i znajomość.
Tak, ja widzę, ja widzę to już podczas warsztatów, szczególnie te maluszki czasem trafi się zawsze taki, który jest Żądny wiedzy, dużo dopytuje e, i powtarza, że chciałby zostać pszczelarzem. Mam nadzieję, że to zostanie mu na dłużej i że, że to się spełni, to jego marzenie po takich warsztatach.
Drugie miejsce z pana inicjatywy, złożony w ogóle wniosek o to, żeby w tym konkursie wystartować. Będziecie jeszcze walczyć o to pierwsze, czy na razie korzystacie z tego, co jest?
Korzystamy z tego, co jest. W przyszłym roku na pewno będzie zgłoszona strona internetowa, bo też mamy najstarszą stronę internetową wsi Balin w Małopolsce i tutaj jest do wygrania dwadzieścia tysięcy złotych, więc w przyszłym roku będziemy o to wnioskować. No, została jeszcze kategoria najpiękniejsza wieś, ale to myślę, że już następni będą mogli sobie taką postarać się i coś takiego zrobić.